Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przypominam podpisik w komentarzu. Słuchajcie, tak jak w większości moich materiałów, zresztą zauważyliście też w komentarzach, widzicie, że ja tylko zagajam o temacie. Ostatnio była kwestia właśnie tych wirtualnych mieszkań. Za mało było czasu. Zresztą ten temat to można by ciągnąć <laughs> godzinami. Nie o to chodzi. Zresztą zauważyliście, ja szanuję czas moich widzów. Żeby nie przedłużać. Słuchajcie, trzeba by coś jeszcze dopowiedzieć. Tak jak zaznaczyłem w tamtym filmie, no, z wypowiedzi na przykład tych poszkodowanych, bo to są ludzie rzeczywiście poszkodowani. Z czyjej winy? No to już mówiłem w filmie. Niestety muszą spojrzeć sobie <clears throat> głęboko prosto w oczy, bo już można powiedzieć, muszą spojrzeć sobie w lustro i zadać to pytanie, kto jest temu winien. Teraz tak, tak jak wspomniałem, jeżeli mówisz, bo oni tam czasami stoją z tymi dziennikarzami na tych placach i mówią, no tu jest moje mieszkanie, za które tam zapłaciłem 400 zł i pokazuje fundamenty. Pokazywane są niejednokrotnie fundamenty, tylko a on tu jest mieszkanie, tu i jeszcze tu przychodzą jakieś długi, ja nie wiem, czy ja będę miała jeszcze, miał, czy miała jeszcze do spłacenia ileś i tu po sądach muszę chodzić i będę musiała walczyć i to i tamto i takie różne tam tego typu dywagacje, które w zasadzie niewiele coś znoszą. One tylko potwierdzają to, co ja mówiłem w filmie. Jeżeli kupujesz, czy to jest jakiś tam apartamentowiec, czy szeregowiec, czy mieszkanie i kupujesz, no to mówisz o realne, o czym to należałoby mówić o realny, tak. Wchodzę, chwytam za klamkę do łazienki, sprawdzam, jakie tam są płytki, wchodzę do kuchni, tak, byłam w kuchni, sprawdziłam, czy instalacja jest dobrze podłączona, czy jest ciepła woda, czy jest <laughs> zimna woda. Wchodzę do salonu, sprawdzam, czy tam glazura, elastyko, cokolwiek i tak dalej. Ja fizycznie po tym chodzę, ja to fizycznie dotykam. Wtedy tak mogę mówić. A oni tak mówią cały czas, jak na początku z tym handlarzem. Patrzyli w chmury i opowiadali o swoich mieszkaniach. Ale o czym chciałem powiedzieć, o tym latającym dywanie. Słuchajcie, przykra sprawa dla tych ludzi jest taka, że to nie jest koniec ich dramatu. Po prostu nie jest to koniec dramatu. Zobaczcie, raz utopili po pół miliona, przypuśćmy. To jest niebagatelna kwota, no naprawdę <laughs> niebagatelna kwota. Większość z nich mówi, że to jest dorobek życia, bo tak też w rzeczywistości może być. I dlaczego mówię, nie jest koniec? Zobaczcie, teraz oni będą chodzić po sądach. Ile czasu stracą na sądy, ile czasu stracą na szukanie jakichś tam dowodów, rachunków, faktów, rozbierania. To jest ich czas, tak? Ich czas, który mogliby poświęcić na dom, na własne rodziny, chciałem <laughs> powiedzieć, no, dom, dla własnych rodzin, dla własnych dzieci, czy no po prostu dla siebie. Tymczasem swój czas będą spędzali w sądach. Mało tego, jest druga grupa zawodowa, którą ja bardzo dobrze znam. Prawnicy. Nie dość, że utopiliście masę pieniędzy, to musicie się podpierać jeszcze prawnikami, bo przecież nikt z nas nie jest prawnikiem, no trzeba iść do kancelarii. A mamy w Polsce taką sytuację, to nie jest Ameryka, że ja nie wiem, jak jest teraz w Ameryce, ale ja oglądałem filmy sprzed 40 lat, gdzie jeżeli byłeś poszkodowany, miałeś dokument, że ktoś cię okradł, oszukał, to prawnik sam brał tą sprawę, już nie będę wnikał, jak to się działo dalej, i tylko był układ procentowy. Ile dla mnie i dla ciebie. A ty w zasadzie tylko czekałeś na finał sprawy. U nas czegoś takiego nie ma. U nas <laughs> idziesz do prawnika i płacisz. Za co płacisz? Za pogaduchę. Powiem krótko, za pogaduchę. I ci ludzie jeszcze nie dość, że utopili masę pieniędzy w wirtualne posesje, wirtualne mieszkania, które to jeszcze teraz stracą swój cenny czas i jeszcze dorobią prawników, mecenasów, adwokatów, czy też tak się wyrażę, i zdrowie, bo to też jest nerwy, stres. Tak wychodzi sytuacja, kiedy się podejmuje decyzję bez rzeczowej, zdecydowanej analizy. Także tylko tyle chciałem dodać. No, to nie jest koniec ich koszmaru. Po prostu na koniec powiem, to nie jest ich koniec koszmaru. Koszmar będzie się toczył <laughs> w zasadzie do końca życia. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że tu nie ma szczęśliwego finału praktycznie, bo coś tam może odzyskają, daj Boże, dlaczego nie? Ja na przykład nie jestem przeciwny, żeby odzyskali 100% swoich kosztów. Jestem za tym, tylko że jest to praktycznie nierealne. Bo ci, którzy ich rąbnęli, to już dawno te pieniądze przetworzyli, powiem tak, odpowiednio, że są nieuchwytni. Można ich nawet wsadzić do kryminału, odsiedzą 2-3 latka i będą dalej sobie żyli w luksusie. A dla tych ludzi poszkodowanych koszmar będzie trwał. Także no nie ma tak na dobrą sprawę z czego się cieszyć. Ja tylko chciałem zaznaczyć dla innych. Jest bardzo dobry program Poszukiwacze okazji. Nie wiem, czy no nie mam praw autorskich, żeby ich polecić, ale chyba coś takiego. Bardzo dobry program. Jak ludzie są naciągani i to w dziedzinach, których byśmy się nie spodziewali. Bardzo dobry program. To powinno być wręcz, ja oglądam ich i to jeszcze filmy sprzed paru lat. Tak, są bardzo ciekawe. Nie spodziewalibyśmy się, w jakich dziedzinach możemy być okradzeni. Także polecam ich też. Dobra, miłego dnia. Pozdro.